Laudetur. Gdy antysemityzm napotyka antypolonizm? Bo proszę Państwa, w Polsce antysemityzmu jest mnóstwo. Co więcej, ten trend rośnie. Widać to po działalności choćby Brauna, nie mówiąc już o różnych kamratach, z którymi zresztą, tak jak czytam od jednego mojego komentującego, Braun właśnie sitwę teraz tworzy. Z Ludwiczkiem, z Olszańskim. Upadek kompletny, ale mniejsza z tym. Ale bądźmy szczerzy, w Izraelu i wśród żydowskiej elity i politycznej, bo tej nie brakuje nastawienia antypolskiego. Skąd to się bierze, jaki to ma charakter? Bo ja uważam, że część tego, no co, generalnie jest w swojej wymowie antypolskiej. Nazwijmy to po imieniu, typu fraza polskie obozy zagłady, dalej. Fraza tego typu, jak tutaj, że w Polsce po raz pierwszy wydano nakaz noszenia gwiazdy Dawida. One mogą nie mieć charakteru intencjonalnego. No to po prostu skrót myślowy, obraźliwy dla nas i trzeba z nim walczyć. Zaraz powiem o tym, jak moim zdaniem. Oczywiście są też teksty intencjonalnie antypolskie do widzenia jednego z wysokich izraelskich polityków, Polacy, którzy wysysają antysemityzm z mlekiem matki. Tutaj taki znany pisarz złośliwie dodał i czymś ojca, ale tego nie mogę powiedzieć, bo algorytm nas zbanuje. Ale mniejsza z tym. Proszę Państwa, o co chodzi? Faktem jest, że Holokaust dokonał się na terenach Polski, ale Polska była ofiarą Niemiec, tak samo jak i naród żydowski. Na nasze nieszczęście Żydów wymordowano w dziewięćdziesięciu procentach na terenie Polski. Treblinka, Bełżec, Chełmno, Sobibór, Birkenau. Oj, długo, długo mógłbym. To nie, nie zrównoważy to oczywiście Babiego Jaru czy Terezina, ale tu dziewięćdziesiąt, więc dla nich ta ziemia jest jednym wielkim grobem. W sposób oczywisty pewne odczucia, pewne idee się przenoszą, co prowadzi do paradoksu. Z części z tych wypowiedzi można wnioskować, że bardziej Polska jest tu winna czy Polacy niż Niemcy, bo oni rzadko, rzadko się pojawiają w takich wypowiedziach. Owszem, Niemcy są silni. Polska jest jednak krajem dość słabym i mocno też uzależnionym od Stanów Zjednoczonych. Natomiast, proszę Państwa, ja uważam, że aktywna, demo, aktywna dyplomacja polska powinna walczyć z takimi wypowiedziami, zwracać na nie uwagi, prosić o prostowanie. Nie wystarczy, jeżeli przedstawiciel Jad Waszem stwierdzi, że w drugim zdaniu było stwierdzone, że tę gwiazdę Dawida na Polsce jako pierwszym kraju jednak Żydzi musieli nosić na polecenie władz okupacyjnych. Do przyjęcia byłaby wypowiedź, zwłaszcza jednak instytucji o takiej wadze, bo to jest instytucja o wielkiej wadze, jak Jad Waszem, że po, po raz pierwszy obowiązek znakowania gwiazdą Dawida na ramieniu wprowadzono na okupowanych przez Niemcy terytoriach Polski. Taka wypowiedź byłaby uczciwa.
Antypolonizm czy antysemityzm, jak wszelkie generalizujące ideologie, są sobie równe. Natomiast Żydzi generalnie idą w złym kierunku, jeżeli chodzi o używanie terminu antysemityzm z prostego powodu. Teraz każdy, zauważcie, także twardzi republikanie, kto krytykował sposoby walki w Gazie, ostrzeliwanie konwojów humanitarnych, strzelanie do ludzi stojących w kolejkach po chleb, wyburzanie całych dzielnic, jakieś snajperskie zawody w strzelaniu dokonywane przez żołnierzy, gwałcenie więźniów palestyńskich. Każdy, kto coś takiego przytaczał, uwaga, w tym zwolennicy Izraela, bo ja, jest, bo ja jestem filosemitą, od razu mówię. O, taka moja roz... Ta, taki mój tekścik na Twitterze u pana Morgensterna doszedł do pół miliona wyświetleń. Przypięto mi tu wtedy zresztą łatkę mordercy dzieci palestyńskich, ale mniejsza z tym. W każdym bądź razie Żydzi, którzy na każdą taką wypowiedź mówią to antysemityzm, niszczą swoją własną miękką siłę. Sprawiają, że już nawet wśród republikanów młodszych w U S A poparcie dla Izraela spada, spada i spada, a miękka siła jest tym, bez czego taki kraj moim zdaniem miał, bez czego taki kraj będzie mieć ogromny problem. I żeby było jasne, ja tutaj nie oskarżam generalnie Żydów z okresu wojny, z okresu przedwojennego. Ja jestem w pełni świadomy mordów i pogromów w Jedwabnem, w Wąsoszy, w Szczucinie, w Radziłowie, gwałtów masowych. Co więcej, ohydnych mordów potem w czterdziestym piątym roku, kiedy mordowano Żydów w pociągach. No, przykładem może być działalność niejakiego księdza Hołoja w Rabce, Hojoła, pardon, z, włącznie z napaścią na sierociniec dzieci żydowskich, które obrzucono granatami, et cetera. Jeden z epizodów walk naszych wspaniałych żołnierzy wyklętych. To wszystko jest dla mnie oczywiste. Natomiast głupie i toksyczne jest jednak ta, jest, jest ta fraza o polskich obozach zagłady, o Polsce, gdzie dokonał się Holokaust, bo to od razu sugeruje polską odpowiedzialność i polską sprawczość. Przy czym powtarzam, nie neguję pogromów, nie neguję szmalcowników, nie neguję tego i co się działo w czasach okupacji w czterdziestym piątym i w sześćdziesiątym ósmym roku. Neguję tylko absolutnie stawianie Polski i Polaków w roli jakoś tam współodpowiedzialnych już w taki istotny sposób za Holokaust. Holokaust był ideą niemiecką, Wannsee się ukształtował w pełni jako dojrzała idea i był wykonany przez Niemców, a co do bestialstw innych ich sojuszników, Rumunów, przypomnijmy pogromy w Jassach, to żadne polskie się do tego nie umywają, a tam w Polsce nie było żadnej oficjalnej państwowości kolaborującej z Niemcami, która współudziała, a Horthy, a, a potem Węgry, a masowa deportacja Żydów węgierskich do Auschwitz, w końcu rękami węgierskimi, a Litwa, Polska wychodzi tu bardzo, bardzo dobrze. Nawet jeżeli było wielu szmalcowników. Więc proszę Państwa, aby zachować uczciwość, polska dyplomacja powinna walczyć z pewnymi tekstami. I jeszcze jedno. Ona będzie walczyć skutecznie, jeśli to będzie dyplomacja uznawana i szanowana przez Unię Europejską, przez Stany Zjednoczone i tak, także Izrael, bo wtedy będziemy słuchani. Kogoś takiego jak Braun, Kaczyński czy Mentzen nikt nie będzie słuchał. Ot, wrzuci do worka polski klasyczny antysemita. Więc zachowanie Sikorskiego oceniam tutaj bardzo wysoko i bardzo dobrze. Walczmy nawet z tymi wypowiedziami, które nie są intencjonalnie antypolskie, ale przyprawiają nam ohydną mordę, tak jak te polskie obozy zagłady. Mając przyzwoitą dyplomację, słuchaną i szanowaną w Unii, w Stanach, drobnymi krokami na pewno możemy tu osiągnąć postęp. Aby już nie być przez młodych Żydów utożsamiany jedynie z krajem, grobem ich przodków, wielkim, wielkim grobem, do którego pielgrzymują. To co niestety jest smutnym faktem, ale faktem, który się ziścił za sprawą narodu niemieckiego. Tak, no nie legendarnych nazistów, tylko za, za sprawą Niemców, po prostu nazywając to po imieniu. A tak jeszcze w zakończeniu, bo jednak warto o tym wspomnieć. W jerozolimskim Jad Waszem, w Ogrodzie Sprawiedliwych, gdzie sprawiedliwi ci, którzy narażając życie ratowali Żydów w czasie okupacji, nie wiem czy wiecie, najwięcej drzewek posadzonych jest przed Polaków. Także ta rzeczywistość to oczywiście nie byli tylko szmalcownicy, Jedwabne, Wąsosz czy Szczucin. To była także Markowa Ulmowie. Inna sprawa, że Ulmów zadekował polski zbir. Wiecie oczywiście, kim byli Ulmowie, no to, to, to jasne, ale to były tysiące i dziesiątki tysięcy Polaków, którzy jako jedynym krajem z narażeniem życia Żydów ratowali. No Daniel Passent, pamiętam tego słowa. Jedni Polacy, Żyd ze Stanisławowa z pochodzenia, powiedział tak w takim wzruszającym wywiadzie już pod koniec życia. Jedni Polacy ocalili mnie, inni Polacy w kolejce otwockiej tu w Radości wydali moją rodzinę, rozstrzelano jego ojca i matkę, gdzieś tam pewnie leżą, gdzieś na takim zapomnianym starym cmentarzyku w Radości. Ja znam ten cmentarzyk. Tak to, bo tak jest w życiu. Trochę w nas z diabła, trochę w nas z anioła. Tacy byliśmy wszyscy, Polacy, Żydzi, wszyscy. I w każdej nacji trochę diabła czy trochę anioła może nagle wyjść na wierzch i zdominować resztę. Ramen.